Zastanówmy się teraz nad konsekwencjami bardziej ekonomicznymi, nie tylko prawnymi, jeżeli chodzi o spadki dochodów własnych. Pokażę Państwu dwa scenariusze, które rozważyliśmy analitycznie. Pierwszy scenariusz to jest taki gdzieś tam oparty o też potwierdzone doświadczenia miasta Warszawy, czyli spadek dochodów własnych, czyli głównie chodzi o PIT, CIT, podatek od nieruchomości, podatek od czynności cywilnoprawnych, czynsze, podatki lokalne i pozostałe dochody własne o mniejszym znaczeniu. Jeżeli one by spadły o 20% od 1 kwietnia, czyli przez 3/4 roku, to de facto spadek roczny, spadek w stosunku do państwa planu ujętego w budżecie to jest rocznie 15%, czyli przez 3 kwartały 20, przeliczamy 3/4, rocznie to jest 15%, ale zakładamy, że kryzys tak na pstryknięcie palców to się nie skończy 31 grudnia. Musimy założyć, że on będzie miał wpływ na 21 rok. Dlaczego? Jeżeli firmy się zamkną, jeżeli ludzie pobankrutują, oni tak szybko nie otworzą firm. Bezrobocie tak szybko nie spadnie w 2021 roku. To jest mało prawdopodobne. Więc zakładamy, że w 2021 roku ten spadek będzie połowę niższy. Że gospodarka jednak się będzie podnosić, no ale nie wróci do tego, co było jeszcze w lutym 2020 roku, czyli do sytuacji właściwie całkiem dobrego rozwoju. Więc zakładamy, że w 2021 roku spadek nastąpi o 7,5%. No i co się dzieje, zobaczcie Państwo, w przykładowym samorządzie z przebiegiem wskaźników z artykułu 243. Ta linia pomarańczowa znowu to jest limit, prawa strona wzoru, linia zielona to jest lewa strona wzoru, która jest po prostu spłatą zobowiązań. Widzimy, że obniżenie dochodów własnych w 2021 roku, o te wartości, które mówiłem wcześniej, powoduje, że jest złamanie wskaźnika w 2022 i w 2023 roku. Te kółka czerwone pokazują te złamania, a linia przerywana pomarańczowa pokazuje scenariusz właśnie obniżania dochodów własnych o 15%. Co to oznacza de facto, drodzy Państwo? Jak będziecie konstruować budżet na 2021 rok, to de facto wskaźniki na 22 i 23 już Państwu, gdybyście mieli taką sytuację jak tutaj na wykresie, nie wyjdą. Nie będziecie mogli Państwo uchwalić budżetu na 21 rok już. Drugi przypadek, który chcę rozważyć i za chwilę te przypadki będę łączył. Scenariusz drugi, bardziej pesymistyczny. On zakłada, że gospodarka co najmniej 3-3,5 miesiąca jest w stanie zamrożenia, że bardzo dużo firm bankrutuje, jest bardzo duże bezrobocie i wtedy zakładamy, że spadek dochodów własnych To jest około 1/3 od kwietnia 2020 roku, 1/3, co się przenosi na całoroczny spadek 25%, a w 2021 o 12,5%, czyli połowę tego spadku z roku 2020. No i co tu się dzieje? Ten sam samorząd, podobny wykres, tylko głębszy spadek. No i tutaj widzimy, że to złamanie jest już w roku 2021. To złamanie jest już w roku 2021, więc no sytuacja jeszcze gorsza, ale tak samo budżetu uchwalić się nie da. Czy takie spadki są prawdopodobne? Zobaczcie Państwo, że dochody własne to jest głównie PIT. Jeżeli wzrośnie bezrobocie, pytanie jak bardzo wzrośnie, czy bardzo dotknie państwa terenu, czy może państwa firmy się obronią, zależy w jakim sektorze działają. Jeżeli chodzi o CIT, co by nie mówić, spadek dochodów, więc spadek zysku, od którego jest płacony CIT w firmach na pewno nastąpi. Pytanie jak głęboki, czy do zera, czy będą straty, czy będą te zyski niższe niż planowane pierwotnie. Podatek od nieruchomości już omawialiśmy. Rady będą zwalniać podatników, licząc, że tamci się w ogóle obronią i za rok w ogóle będą funkcjonować na rynku i płacić ten podatek. PCC dotyczy transakcji na rynku. Te transakcje właściwie na ten moment się zatrzymały. Nie ma sprzedaży nieruchomości, bo nie można wychodzić z domu. Nie ma transakcji sprzedaży firm, dokapitalizowania firm, bo wszyscy trzymają pieniądze przy sobie. A to się wszystko zatrzymało. Czynsze, rady gmin czy miast podejmują decyzje albo o zwolnieniu, albo o obniżeniu do złotówki tych czynszów, po to tylko, żeby ci przedsiębiorcy przetrwali ten czas. Natomiast oczywiście dla dochodów samorządu oznacza to no, gwałtowne załamanie w tych kategoriach. Więc niestety z takimi scenariuszami, ze spadkiem uważam pomiędzy 15 a 25% należy się liczyć.